Panie Wojtku, z nami pan Wojtek Majchrzak, kapitan drużyny Oldboyów. E, siódme miejsce na koniec sezonu. To troszeczkę poniżej chyba oczekiwań, poniżej tego, co się spodziewaliście. Troszeczkę zmieniliście skład, od, odmłodziliście go i powinno być lepiej, a, a jest druga połowa tabeli. Dlaczego?
Mhm. No jest tak, to zależy od <clears throat> składu. Nie wszystkim pasuje, a to młode chłopaki nie chodzą albo do pracy, albo po imprezach różnych, no różnie to bywa.
E, nie byliście stawiani w gronie faworytów, ale e, urwaliście punkty Sokolnikom w jednym z najlepszych meczów w tym sezonie. Jest niedosyt? Mogło być lepiej w tym?
No różnie to bywa, to zależy od wyniku i od składu, no i od gry, no.
Aha. Jak ocenia pan poziom sportowy ligi w tym roku?
Bardzo dobrze, no w porządku jest ta liga, dobrze ile lat już to ta liga jest, zanim, <clears throat> zanim tutaj hala powstała, to liga już była w Bieganowie na hali, a tam po trzech w polu graliśmy.
Aha.
Dobrze, że to z Edkiem wymyśliliśmy i super.
Kluczowe momenty, tak gdyby w sezonie ocenić, jakie były kluczowe momenty, te, które zdecydowały o tym, że Oldboy grał jak grał, że zajął miejsce, które zajął? Są takie momenty? Jakieś zwycięstwo, porażka, kontuzja?
No różnie to bywa i kontuzje, i chłopaki mają niektórzy, a poprzednie lata to mieliśmy <clears throat> nawet któreś miejsca wyżej.
Tak.
I tak jesteśmy coraz starsi, coraz młodsi, ale dzięki piłce to reklamujemy i gminę reklamujemy bardzo. Po całej Wielkopolsce i po całej Polsce.
W tym sezonie, gdyby miał pan wyróżnić dwóch takich zawodników, którzy mieli największy wpływ na, na wyniki osiągane przez Oldboya, kto by to był? Kto, kto, kto był w drużynie jakby najlepszy, kto był wiodący pod względem umiejętności?
Raczej Waldek Rakowski i Marcin Imbierowicz.
Aha.
Tak.
Yy, to ostatnie pytanie. Zobaczymy Oldboya w, na lidze letniej? Zawsze sobie odpuszczacie te rozgrywki i wracacie?
Na letniej lidze nie, bo chłopakom nie pasuje.
Nie. Aha.
Już są porozkładani, niektórzy tam albo w innej drużynie, albo we wrześni grają, albo gdzieś.
Czyli nie będzie Oldboya, nie będzie.
Niestety, nie będziemy. Nie.
Ale zawodnicy będą w innych drużynach pewnie, nie?
Mhm. Tak, tak, w innych drużynach.
Zawsze to było.
Nie wszyscy, ale nie, nie wszystkim pasuje, no. Mhm.
Okej. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dobrze, dzięki. <clears throat>